Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem wam pokazać fajne mechanizmy. Więc ja tutaj zbytnio nie będę gadał, tylko przechodzę do nie modyfikacji, tylko mechanizmów. Więc pierwszym mechanizmem będzie przebieralnia. Już wam pokażę, jak to działa. Tutaj wejdę sobie. W ten sposób to działa. Po prostu nam zakłada tą zbroję. Kurde. I pokażę wam, jak to zrobić. Tylko może zdejmę najpierw tą zbroję. Dobra, to później zrobię. Kurde. Dobra. Więc najpierw budujemy taką kabinę. Przez nią gdzieś tutaj wkładamy tego redstone'a. Gdzieś tak pokażę. Tutaj pod spodem wkładamy tego redstone'a. Tylko żebym ja sobie to nie zepsuł. W ten sposób. Później robimy tak, jak tutaj widzicie. Dokładnie. Później robimy taki silniczek. 3 pochodnie. 6 pochodni. Tak. To się odsunie. Jupitera ustawiamy. Tak, na koniec tak, tak. I ona wam powinna działać. Tutaj nakładacie wkładacie swoją zbroję, stajecie na płytce i już jest. Następnym będzie portal, którym to nie jest portal, ale nie wiem, co ja zrobiłem. To też, jak nie wiecie, jak to działa, no świetnie, Creeper.
Tutaj możecie sobie normalnie wyjść, bo ja tak ustawiłem. Oczywiście tych bloku poleceń. Więc tak. Szybki temat, jak zrobić blok poleceń. Wpisujemy give nasz nick i numer bloku. W tym przypadku to będzie 137 i dostajecie taki blok poleceń. Następnie, żeby zrobić takie drzwi, musicie ustawić kordy. Ja ustawiłem, czyli że jak chcę wyjść, to ustawiłem takie kordy. Tutaj jest gdzieś ukośnik chyba. Nie wiem, czemu ukośnik nie. Ale wpisujemy tak, ukośnik TP, małpa P i kordy, które są tam podane. Z kordów szczytujemy tutaj i jest one. Musicie napisać plus 24, jak chcecie się do domku. 24 plus 74 minus 91, bo takie są tu kordy. I nie wiem, czemu ja się tutaj ciągle tepam. I znów. A, bo Creeper mnie teleportuje. Świetnie. Jezu, ile creeperów. No takie są oto kordy. Do wracania to musicie ustawić na dom sobie kordy. I tak dalej. O. Ja cię. Pies nie ogar. Ja sobie to tak ustawiłem, żeby normalnie wychodzić. To już. I to by było tyle. Już mówię, że niedługo robimy z moim kolegą Kubą, z Bodziem 3A, serię Pierdyliard lat temu, więc byłbym wdzięczny, gdybyście oglądali tą serię razem z nami. Oczywiście dajcie suba jak chcecie, lajka i siemanko, cześć, na razie.